Ja go by nie
Witamy, jesteśmy w Zwoleniu.
Wina jest.
Tu nagrywaj.
Co nagram tutaj? Myślałem, że coś takiego nagrasz.
Kupiliśmy takie już dwa aparaty. To chodzi już gorąco, nie? Chodzi?
Pójdź zobaczysz.
O to mi chodzi, żeby chodziło. Wie pan, ja teraz mam ze 30 sztuk tych młodych samych, nie? Te Budapeszty, Tiplery zagłębiowskie, ciemne. I właśnie do nich biorę, ale niestety zaczynają już chodzić. To niedobrze.
Tam musisz ich ze 2 dni przytrzymać.
A to co to jest to?
A to takie przyleciało wczoraj.
Jakieś winery? Co to?
Mieszanie jest tak. Chcesz go?
Nie no po co, będę mieszał już.
Nie. To bierz, puścisz se w domu.
Borman będzie zaraz ganiał.
Tak, to nie cyganie.
Borman będzie ganiał.
Chcesz te?
Nie!
No tu masz od tego Budapeszta. Bierz to tam, puścisz na wsi i tyle. Trzymaj.
Weź prezent dla Bormanka.
Tak.
Już znowu będzie prezenty. Panie, kupuję całymi lotami, wypuszczam po pół godziny, a oni tak do ciemnej nocy ganiają.
Nie ganiają.
Trzeba w inną klatkę i będzie rzucić.
Dobra, to chociaż na piwo dam.
Jak uważasz?
Daj ten. Masz tam coś?
<laughs> Na piwo daj.
Ja mam 4 zł, to na piwo nie kosztuje 4 zł.
No ile?
Zależy gdzie się pije to piwo.
Daj 2 zł.
Właśnie.
Kurczę, blady.
Moje. Trzymaj pan chociaż.
Dobra.
Ale będą się ganiać.
No.
Idziemy, bo jak tata zacznie...
Na grilla idziemy, pamiętaj. A nie gołębi.
Idziemy, bo jak tata zacznie rozmawiać, to tam już nie idzie stamtąd. Trzeba mu psikusa zrobić, coś kupić.
Komu?
No tacie.
Kota mu kupmy.
Wiem tam.
Kota kupmy.
Przyjechaliśmy z mamą, ale mamy nie pokażę, bo się mama wstydzi. Chyba że się jakoś razem nagramy.
Nie, dziękuję. Dziękuję. Powiedz, gdzie przyjechałeś. Jesteśmy na targu w Zwoleniu, tak?
W czym w Zwoleniu?
W Zwoleniu. W Zwoleniu.
Rumuński.
Zatrzymajmy się, trochę nagrajmy coś.
Czego tam wi?
No tak chodzimy.
Nagrywaj gołębia, a nie samochody.
No to zaraz przejdziemy sobie. Okej, tu są ładne perłowe.
A tutaj nagraj.
Co ty żeś nabrał?
Proszę zobaczyć, dzisiaj będzie Borman zadowolony.
Tak, prezent mamy dla pana Bormana prezent.
Będzie łapał, są prezenty dla pana Bormana, kolegi.
Ten jest fajny. Co to tak kończaty?
Samczyk.
Jaka cena?
70.
No. No wcale nie jest drogo.
Do dogadania cena.
Rozumiem, ale ja ten... Ty, kolega szuka.
Kto?
Ale on nie da tyle tego.
No nie da.
Ja proszę pana kupiłem 30 sztuk, zostało 6. Płaciłem po 100 zł.
Ja wiem, jak to wygląda z nimi, nie? <laughs>
Ta oj, to są gołębie pokręcone.
Bo to takie brzytwy takie.
No.
I trzymałem z miesiąc, wraz poginęło.
Wiem, jak to wygląda. Miałem ich, nie wiem ile, kurwa. Też ze 30 było, to jak miały tylko jednego zadzwonili, miał numer telefonu, nie?
No mnie też, numer telefonów są wszystko, nie zadzwoni nikt.
No. Mi się jedna samica tylko, kurwa, wróciła.
Ja płaciłem po stówie, płaciłem po 150. O, pan.
Po ile pan ma te kremki?
Zależy, ile ty chcesz, hurt czy detal. <laughs> Chcesz kupić? Nie.
No tak pytam.
Po dwie dyszki. A te parę żółtych za 6 dych.
Zaraz tata podejdzie.
A tę resztę po dwie dychy tam. Jakby tam wszystkie, to i taniej coś by było już.
Ale by miał na gołębniku tata.
No.
Nie, uspokój się, starczy.
A ty nawet nie wiesz, ile gołębi mamy.
No i dobrze.
Tu wszystkie młode, tu masz dwa stare.
Pamiętaj, synek, im człowiek mniej wie, tym dłużej żyje.
Tu dwa stare jest.
Gdzie on tam jest? O, rower byście mi kupili. Albo no.
O nie, patrz te pawiki jakie ładne.
Patrz to, jak się schowały.
Czesio.
Cześć.
A to Balbinka.
Przejdziemy nad głową, żeby mamusi nie nagrać. Teraz się będziesz witać z nimi? Dobra, panowie, na razie damy pauzę, bo tata się tam zagadał z kolegami z targu.
Patrz, trwałą mają.
Jak macie.
Wyślę mu linka do filmu, niech macie bliźniaki.
Chwała na lokówkę.
Dobra. Przyszedł tata czy nie? Nie. Dlatego dajemy pauzę na razie. Byliśmy, tam nie byliśmy. Jesteśmy, panowie, znowu. Para kończatych kupiona. Znaczy para, samiec, samica.
Czemu one siedzą na sobie?
No zaraz ja muszę iść klatkę zmienić.
Przyłożyć.
Gdzie? Dopiero się zaczyna, nie już.
Szwagra tam zbierać.
Ta samica fajna.
Trzeba klatkę zmienić, bo tu już za dużo tych gołębi jest. Ile tego filmu jest?
Teraz? No 6 minut.
Zobaczę, co tu jest.
No tu są fajne Budapeszty, zobacz. No tak, zobacz.
Ale to już są takie sporty bardziej.
No sport, to sport.
Te perłowe fajne.
Ale za duże pieniądze.
Tylko ten jeden jakiś taki
Dobra, chodź.
nie mraw. Idziemy dalej.
Adrian, uważaj na samochód.
Już by było.
No mówię, że uważaj na samochód.
Widzę, jak nie klatką żeś walnął, to ja.
No gdzie jest ta woda? Ty, trzeba już zmienić tą klatkę, bo te gołębie już będą te. Tam?
A tam nadal nie poszliśmy.
No mówię, tam nie byliśmy, tu byliśmy.
Trzeba wrzucić.
To już byliśmy, tak.
Albo jak chcesz, to ty zanieś klatkę może. A ja nagram.
To ja pójdę zaniosę klatkę i będę na telefonie.
No idź.
A telefon jest. Jak was tu nie znajdę?
Znajdziemy się.
Tu będziemy, o w tej alejce.
No.
No to idź weź.
Znajdziemy się. O, patrz, jakie ładne pieski. Nie chcesz pieska?
Nie.
Czemu?
Dużo żre.
Yes.
Jak kuń.
Ja też i co? <laughs> Zobacz, jaki ładny amerykański.
Te wodę zalewaj.
Nie wiem dlaczego, no ale ma. To nie jest już ceramą.
Tutaj tak nie ma nic ciekawego, widzę. W tej alejce. Zobacz tu.
O, króliczki z gołąbkami, jak miło. O, i nie zje, królik nie zje gołębia.
Gdzie ty królika widzisz? A, tam.
No ja nie brałem, że nawet nie byłem w lesie teraz, kurwa, z miesiąc.
To postawię na twoje kury, to nie będą kury widać.
No ale targ jest średni. Średni. Mocno średni.
To może czereśnie bym kupiła? Co? Z kilogram.
To kup.
O. Z kilogram czereśni bym prosiła. O.
I co z tym zrobimy? Zjemy?
Zjemy. Dobre? Dobre.
O, ładny samochodzik. Znaczy ładny. Taki.
Stary.
No ale jednak taki amerykański. Taki amerykański.
Tak.
Co to?
<laughs> Żadnego królika jak czułem świt.
Trzeba babci Halinkę na targ zabrać. Co myślisz? To są ładne pocztusze. No to co to za budka jakaś?
Hot dogi, chcesz hot doga?
No zjem.
Wiesz?
Ale to musisz mi podtrzymać, bo ja teraz będę nagrywał.
No to nie, będziesz puścisz. Pauzujesz.
Puścisz, puścisz. Chyba że potem sobie przyjdziemy najwyżej.
Czemu?
No bo dobra, teraz.
Pauzujesz.
Spauzujemy. Najwyżej.
Parówko, nie?
A hot doga z czym się je?
Ty pani ma z kiełbasą, co ty widzisz?
<laughs> Dobra, panowie, pauza znowu.